Siema wszystkim, z tej strony Sovly, a dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć sobie właśnie taką złotą mityczną rybkę w Fortnite na trybie kreatywnym. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, no i co, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem, no i lajka pod tym filmem. Standardowo 40 łapek w górę, to wrzucam wam kolejny odcinek glitch z Fortnite'a, także co, zapraszam do oglądania. Okej, a więc co zrobić, aby uzyskać właśnie sobie taką złotą rybkę? Po pierwsze wchodzimy sobie w Creative'a, stwarzamy sobie nową mapkę, dajemy sobie na przykład nazwę ryba. No i dajemy potwierdź, no i czekamy, aż się stworzy. W tym czasie idziemy sobie na wyspy i wybieramy sobie wyspę z tym kodem. Będziecie mieli standardowo ten kod podany w opisie i tutaj na górze na ekranie. Dobrze, a więc gdy już sobie stworzycie tą wyspę, żeby wam się wyświetliło, idziecie sobie na swoją wyspę stworzoną nową. No i po prostu wchodzicie sobie na nią, lecicie na sam dół i patrzycie, gdzie jest latarnia. Jeżeli latarnia jest tam, to wy idziecie sobie w róg mapy tutaj i budujemy sobie podłogi aż do samej granicy świata. W sensie chodzi o barierę. Dobrze, jak widzicie, pojawiła nam się już bariera. Najlepiej sobie do rogu zbudować. Ok, gdy już to zrobimy, widzicie, został tutaj po nas taki ślad. Bierzemy sobie tryb kreatywny, bierzemy sobie Infinity Blade'a i wyrzucamy go w tym miejscu. Najlepiej na ostatniej rance. Teraz po co go wyrzucamy? Żeby nam stworzył taką smugę, dzięki której będziemy mogli dotrzeć na wyspę. Teraz bierzemy sobie ogniska, bo jak widzicie nie możemy tam stawiać, więc musimy sobie wziąć ogniska z naszego huba, więc bierzemy sobie, no i po prostu stawiamy tak, abyśmy wiedzieli, gdzie to jest i żebyśmy mogli wrócić na tą wyspę i wziąć sobie te rybki. Dobrze, a więc stawiamy sobie ogniska. Najlepiej tak, żebyście właśnie mieli pewność, że traficie na te ogniska, żebyście nie wylecieli w mapę od razu. Dobrze, gdy już sobie zrobicie, możecie sobie tego blade'a wyrzucić bliżej. O, najlepiej w takim miejscu, aby był zaraz przy granicy, żebyście nie mieli problemu do niego dotrzeć. Teraz, gdy już to zrobiliście, wracamy sobie do huba. Ok, no i idziemy do wyróżnionej wyspy, która jest właśnie ta. No i wchodzimy do niej, którą wybraliśmy oczywiście, klikamy rozpocznij grę. Jak widzicie, są już tutaj te złote rybki, które zostały zdobyte wcześniej przez kreatora tego buga. Też macie link do niego w opisie na samym dole opisu, więc macie sobie 5 rybek. No i wasza wyspa powinna być gdzieś w tamtym kierunku, więc co musicie zrobić? Po pierwsze, tutaj jest spawner wasz, więc dajecie sobie tak daszek, aby był żółty, żebyście prześwietlali przez niego, klikacie odwróć się i A. Teraz musicie tak spamić spacją, abyście pojawili nad barierą. Nie możecie się pojawić w barierze ani pod barierą, ponieważ nie zadziała, widzicie? Nie może widać takiej żółtej bariery i nie ten, i musicie cały czas mieć itemy. Dobrze, gdy już wam się uda za pierwszym razem, to po prostu lecicie sobie, jak tutaj jest światełko, to lecicie sobie gdzieś w tamtym kierunku, tylko najpierw najlepiej jest wlecieć się ponad chmury, żeby było to bardziej widoczne.
I teraz będziecie mieli przyspieszone tempo, jak to wszystko, jak dolatuję do mojej wyspy, no i gdy będę blisko wyspy, po prostu dalej będę mówił. Jak widzicie, jest niebieski punkt, więc lecimy sobie dalej. Gdy już jesteście tego punktu, musicie uważać, aby nie wlecieć właśnie do tej strefy, więc co robimy? Troszeczkę się przed tym zatrzymujemy, no i lecimy sobie po prostu do dołu, aż zobaczymy te nasze ogniska. Tylko naprawdę musicie uważać, żeby... O, jak widzicie, jest moja strefa, jest mój Infinity Blade. Teraz nie wchodźcie tutaj, bo wam usunie te rybki. Co musicie zrobić? Po prostu je tutaj wyrzucić i wchodzicie na swoją wyspę i zabieracie wszystkie rybki. Następnie idziecie sobie na sam środek, najlepiej. Wyrzucacie sobie te rybki. Bierzecie sobie tryb kreatywny, szukacie item spawnera. Rzucacie, bierzecie jedną rybkę. Graj. Musi wziąć ten automat tą rybkę. O, jak widzicie, jest. Resztami rybek możecie sobie zrobić co chcecie, po prostu gdy wystartujecie grę na wyspie, będziecie mieli właśnie tą rybkę, klikniecie E i będzie wszystko gotowe. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, że kodzik Sovly w sklepie, no i co, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, like pod tym filmem, 40 lajków, to jest kolejny materiał właśnie z serii bugów, glitchy, poradników, także co, dziękuję za oglądanie, no i co, siema!